Witam Was tutaj znowu Farmazon E W C i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam y, album kart Euro dwa tysiące dwanaście i brakujące w nim bazowe karty. Jeśli ktoś miałby te karty i byłby chętny na wymianę, proszę pisać na P W, nie w komentarzach. No to zacznijmy. Otworzymy sobie klaser. Pierwszą kartę, brakuje mi chyba trzy bazowe karty. Pierwszą z tych kart y, jest to przedostatnia karta z zespołu Danii. Jest to Star Player Dennis Rommedahl. Następną kartą je, brakującą jest zespołu Hiszpanii Xavi Hernandez. Mam jego tylko limitowaną edycję, chciałbym bazówkę. Bazówka Xaviego to Star Player. I ostatnią kartą, którą potrzebna mi jest do kompletu bazówek, jest gracz zespołu Portugalii. Znajduje się on przed Cristiano Ronaldo, czyli tutaj. A tym graczem jest Rising Star Ruben Mi- Mikael, tak, Ruben Mikael. Jeśli ktoś miałby te karty i byłby chętny na wymianę, zapraszam na P W, bardzo mi na nich zależy. Tutaj z tyłu słabo mam z tymi świecą-, świecącymi kartami, bo mam tylko dwóch goalstoperów. Raz, dwóch, trzech, czterech i pięciu, sześciu, sześciu fansów, a masterów i to masterów nie ma. Jeśli ktoś by miał też te karty na wymianę, proszę się zgłosić do mnie na P W. Dzięki, mówił do Was Farmazon E W C, lajkujcie, subskrybujcie, cześć!